Dzień, w którym odczytano testament moich rodziców. Dowiedziałam się, że mój młodszy brat odziedziczył ich rezydencję wartą trzy miliony złotych w Warszawie. A ja dostałam rozpadającą się chatę gdzieś na Podlasiu. Tego samego wieczoru, w naszej ciasnej kuchni, mój narzeczony rzucił pierścionek na stół i nazwał mnie żałosną przegranką. Krzyczał, że nigdy niczego nie osiągnę, trzaskając drzwiami tak mocno, że zadrżała futryna. Przez moment mu uwierzyłam. Uwierzyłam im wszystkim. Myślałam, że to koniec mojej historii. Nie wiedziałam, że to dopiero początek. Nazywam się Katarzyna Nowak i przez większość życia uczyłam się, jak znikać na widoku. Dorastałam w rodzinie, gdzie miłość mierzyło się oczekiwaniami, a oczekiwania zawsze przeważały na szali mojego młodszego brata. Michał był gwiazdą od momentu, gdy zaczął chodzić, głośny, czarujący, niemożliwy do zignorowania. Ja byłam tą cichą, niezawodną córką, która wtapiała się w tło, bo to było łatwiejsze niż konkurowanie o światło reflektorów, które nigdy nie było mi przeznaczone. Byłam dzieckiem, które przyniosło do domu wypracowanie z liceum. Nauczycielka nazwała je wyjątkowym. Położyłam je na stole jak sekret, który miałam nadzieję, że ktoś zauważy. Ojciec ledwo na nie spojrzał, zanim zwrócił się do Michała, pytając o jego następny mecz koszykówki, już planując okrzyki, które będzie wykrzykiwał z trybun. Mama ścisnęła moją dłoń pod stołem. Mały, ukryty gest, którym miała nadzieję zrekompensować ciszę. To nie wystarczyło, ale udawałam, że tak. Ten schemat nigdy się nie zmienił. Michał przechodził przez życie, jakby drzwi były stworzone, by się przed nim otwierać. Ja nauczyłam się pukać cicho i czekać. On dostawał najnowsze buty, lepsze szkoły, pochwały za rzeczy, które ja osiągałam, pracując dwa razy ciężej. Mówiłam sobie, że to nie ma znaczenia. Mówiłam sobie, że miłość nie musi wyglądać równo, żeby być prawdziwa. Myliłam się, ale przyznanie tego zajęło mi lata. W wieku dwudziestu kilku lat zbudowałam spokojne, stabilne życie w Warszawie. Pracowałam długie godziny, analizując dane, czerpiąc dumę z rzeczy, których nikt nie widział. Dokładności, cierpliwości, stabilności. Nie byłam efektowna, ale byłam niezawodna. I przez jakiś czas wierzyłam, że to wystarczy. Kiedy Paweł pojawił się w moim życiu, powiedział, że kocha to we mnie, że jestem rozważna, spokojna, inna niż dziewczyny, z którymi spotykał się wcześniej. Trzymałam się tych słów jak obietnicy, ale z czasem podziw zamienił się w porównanie. Spoglądał na życie Michała, jego pracę, garnitury, miejsca, które odwiedzał i pytał, dlaczego nie pchałam się mocniej, dlaczego nie ubierałam się odpowiednio, dlaczego nie celowałam wyżej. Śmiałam się z tego, bo do tego zostałam wytrenowana, połknąć ból, zachować spokój.
Zakładałam, że miłość oznacza cierpliwość. Nie zdawałam sobie sprawy, że może też oznaczać erozję. Potem przyszło odczytanie testamentu. Weszłam do kancelarii notarialnej z cienką nitką nadziei, taką, której nie przyznaję się głośno. Może rodzice widzieli mnie jaśniej niż myślałam. Może mama walczyła o coś sprawiedliwego. Michał wszedł pewnym krokiem, jakby to była formalność, jakby już wiedział, jak skończy się ta historia. Wiedział. Ja nie. On wyszedł z rezydencją w Warszawie. Cztery sypialnie, wysokie sufity, światło słoneczne wlewające się przez okna, które zawsze wydawały się snem. Ja wyszłam z chatą na Podlasiu, tak starą, że notariusz zawahał się, zanim przesunął akt własności przez biurko. Michał uśmiechnął się szeroko. Poczułam, jak podłoga się przechyla. I to był moment, w którym zaczęłam kwestionować wszystko, co myślałam o swojej rodzinie i o sobie. Paweł nie czekał nawet, aż wrócę do domu, zanim zaczął się rozpadać. Już słyszał od Michała. Oczywiście, że tak. Wiadomości rozchodziły się szybko, gdy sprawiały, że wyglądałam małostkowa. Kiedy przekroczyłam próg naszego mieszkania, Paweł stał w kuchni ze skrzyżowanymi ramionami, zaciśniętą szczęką, jakby ćwiczył przemówienie, którego nie mógł się doczekać wygłoszenia. Więc to wszystko? Warknął, zanim zdążyłam odstawić torbę. Twój brat dostaje rezydencję, a ty co? Ruderę w szczerym polu? Powiedziałam mu, że to chata. Nie powiedziałam mu, że mój głos drżał, gdy to mówiłam. Zaśmiał się. Ostry, gorzki dźwięk, jak tłuczone szkło uderzające o podłogę. Chata Katarzyna? Boże, czy ty siebie słyszysz? Odepchnął się od blatu, chodząc w tę i z powrotem, jakby nie mógł znieść bezruchu. Haruję jak wół, próbując zbudować przyszłość, a ty ciągniesz nas w dół. Próbowałam wyjaśnić, że nic z tego nie wybrałam, ale słowa ledwo wyszły. Mówił nade mną, coraz głośniej, aż same ściany zdawały się drżeć. Wiesz, co powiedział Michał? Kontynuował Paweł. Powiedział, że twoi rodzice byli praktyczni. Wiedzieli, kto jest prawdziwą inwestycją. Serce mi stanęło. Powiedział to tak swobodnie, jakby okrucieństwo było faktem, który po prostu powtarzał. Wszystkie lata połykanych rozczarowań nagle wypłynęły na powierzchnię. Siedzenie samotnie na trybunach podczas meczów Michała, udawanie, że nie byłam zraniona, gdy ojciec zapomniał o moich urodzinach, słuchanie żartów krewnych, że jestem tą rozsądną, co było tylko innym sposobem na powiedzenie tej, o której można zapomnieć. Paweł nie skończył. Musisz się obudzić, powiedział. Jego głos opadł do syku. Nigdy niczego nie osiągniesz, jeśli będziesz tak żyć. Bez ambicji, bez napędu, tylko godzenie się.
Słowo godzenie się uderzyło mocniej niż cokolwiek innego. Godzenie się to było to, co robiłam całe życie. Godzenie się, żeby wszystkim było wygodnie. Godzenie się, żeby uniknąć konfliktów. Godzenie się, bo bycie cichą, niezawodną czuło się bezpieczniej niż udowadnianie, że jestem warta więcej. Podszedł bliżej, frustracja promieniująca z niego. Myślisz, że chcę poślubić kogoś, kto nic nie wnosi? Kogoś, kto zawsze jest na drugim miejscu we własnej rodzinie? Poczułam, jak coś we mnie pęka. Nie gniew. Pęknięcia nie eksplodują. Rozchodzą się powoli, czysto, w ciszy. To niesprawiedliwe, szepnęłam. Prychnął. Sprawiedliwe? Katarzyna, spójrz na swoje życie. Masz prawie trzydzieści lat, nie masz nic, żadnych oszczędności, żadnego prawdziwego planu, żadnej przyszłości. Twoi rodzice to jasno widzieli. I szczerze mówiąc, ja też zaczynam to widzieć. Najgorsze nie były same słowa. Najgorsze było zdanie sobie sprawy, że prawdopodobnie wierzył w nie od dawna. Mieszkanie wydawało się mniejsze, powietrze zbyt rzadkie. Słyszałam bicie swojego serca w uszach głośniej niż jego głos. Głośniej niż wszystko. Przez moment myślałam o obronie siebie, o powiedzeniu mu o nocach, kiedy zostawałam dłużej w pracy, o poświęceniach, które robiłam, o tym, jak trzymałam nas razem, gdy on wątpił w siebie. Ale wiedziałam, że to nie będzie miało znaczenia. Ludzie tacy jak Paweł nie słuchali. Mierzyli wartość w trofeach i spadkach, a ja nie miałam żadnego. Chwycił płaszcz. Jego ruchy ostre i ostateczne. Nie podpisuję się pod tym, powiedział. Nie wiążę się z kimś, kto nie może nadążyć. Nie kiedy twoi własni rodzice nie uważali cię za wartą więcej niż rozpadającej się chaty. Otworzył drzwi, odwrócił się i wypowiedział słowa, które będą mnie prześladować przez dni. Jesteś żałosną przegranką, Katarzyna. Potem trzasnął drzwiami, a cisza, która nastąpiła, cięła głębiej niż jego słowa kiedykolwiek mogły. Siedziałam na podłodze w kuchni długo po tym, jak kroki Pawła ucichły na korytarzu. Pierścionek, który rzucił, leżał przy nodze krzesła, łapiąc słabe światło z okna. Nie ruszyłam się, żeby go podnieść. Nie mogłam. Moje ręce były ciężkie, jakby ich podniesienie oznaczałoby przyznanie, że wszystko, co powiedział, było prawdą. Cisza w mieszkaniu napierała na mnie gęsta i dusząca, przerywana tylko niskim buczeniem lodówki i odległym dźwiękiem czyjegoś śmiechu na korytarzu. Życie toczyło się dalej. Moje wydawało się zatrzymane.
Jego słowa odtwarzały się w mojej głowie, zapętlone tak wyraźnie, jakby wciąż nade mną stał. Żałosna przegranka. Nigdy niczego nie osiągniesz, żadnej przyszłości. Każde spadało w moją pierś jak kamień, tonąc głębiej z każdym oddechem. A pod tym wszystkim ostrzejszy, cichszy ból nie był pierwszym, który coś takiego powiedział, tylko pierwszym, który powiedział to głośno. Przyciągnęłam kolana do piersi, przyciskając czoło do nich i po raz pierwszy od lat płakałam, nie próbując tego ukryć. Niegrzeczne łzy, nie takie, które mrugasz, zanim ktoś zauważy. To były łzy, które pochodziły z lat połykania rzeczy w całości, lekceważenia ojca, zadowolonych z siebie zwycięstw Michała, dobrze intencjonowanych komentarzy krewnych o tym, jaka jestem praktyczna. A teraz to ostateczny dowód, najwyraźniej, że wszyscy inni mieli rację na mój temat przez cały czas. Kiedy łzy przestały płynąć, mieszkanie wydawało się jeszcze zimniejsze. Wstałam powoli, wzięłam ręcznik i wytarłam twarz, jakbym zmywała ostatni ślad życia, które już nie pasowało. Moje odbicie w drzwiach mikrofalówki wyglądało pusto, ale niezniszczone. Coś we mnie się przesunęło, subtelnie, ale niewątpliwie. Rodzaj przesunięcia, które nie pochodzi z gniewu, ale z dotarcia do granicy tak absolutnej, że nie ma już dokąd iść oprócz naprzód. Weszłam do sypialni, otworzyłam laptopa i zawisłam nad zdjęciem kontaktowym Pawła, świecącym na ekranie. Przez lata kształtowałam się wokół oczekiwań tego mężczyzny, przekonując siebie, że miłość oznacza dostosowywanie się, łagodzenie, kurczenie. Ale prawda siedziała ciężko i niezaprzeczalnie teraz. Miłość nie powinna cię pomniejszać, a jeśli to robiła, to jej utrata wcale nie była stratą. Zamknęłam laptopa i zamiast tego otworzyłam stronę podróży. Wpisałam jeden cel. Podlasie. Pomysł wydawał się śmieszny na początku. Chata w szczerym polu zimą. Ale im dłużej patrzyłam na ekran, tym bardziej myśl się utrwalała. Nie mogłam nic naprawić z tego mieszkania. Nie mogłam tu oddychać. Nie mogłam zostać jeszcze jedną noc w miejscu, gdzie moja przyszłość została rozerwana, jakby była niczym. Jeśli ta rozpadająca się chata była wszystkim, na co rodzice myśleli, że jestem warta, to musiałam zobaczyć ją na własne oczy. Zarezerwowałam bilet w jedną stronę. Następnego ranka spakowałam jedną walizkę i zostawiłam pierścionek na stole bez listu. Lot był mały, głośny i trzęsący, przebijający się przez szare chmury. Godziny później kierowca w starym wanie wiózł mnie wąskimi, oblodzonymi drogami, gdzie świat wydawał się nietknięty. Kiedy w końcu się zatrzymał, wskazał na ciemny pas drzew. Chata jest około kilometr w tamtą stronę, powiedział.
Wysiadłam na mróz, wiatr przecinający każdą warstwę, którą miałam na sobie. Ledwo widziałam dach przez gałęzie, gdy się zbliżałam. Miejsce wyglądało dokładnie tak, jak wszyscy myśleli o mnie. Zapomniane, zniszczone, ledwo się trzymające. Położyłam rękę na drzwiach. Drzwi chaty stawiały mi opór spuchnięte od lat śniegu i zaniedbania. Kiedy w końcu ustąpiły, podmuch zimnego powietrza i ostry zapach wilgotnego drewna uderzył mnie w twarz. Przez sekundę po prostu tam stałam, pozwalając ciemności mnie pochłonąć. To było moje dziedzictwo, moja wartość według wszystkich, którzy kiedykolwiek twierdzili, że mnie kochają. W środku miejsce uginało się pod własnym ciężarem. Deski podłogowe wyginały się, ściany były wypaczone, a przez rozbite okno cienka zasłona śniegu dryfowała po gnijącej podłodze. Krzesło leżało zawalone w rogu, jakby poddało się na długo przed moim przyjazdem. Moje buty odbijały się echem cicho, każdy krok wzbudzając kurz, który błyszczał w słabym świetle. Objęłam się ramionami. To tyle jestem warta, szepnęłam, ale cisza nie odpowiedziała. Nigdy nie odpowiadała. Odstawiłam torbę i zaczęłam przesuwać gruz. Nie do końca wiedziałam dlaczego. Może instynkt, może desperacka potrzeba kontrolowania jednej małej części mojego życia. Oczyściłam róg, potem kolejny, aż pot zmieszał się z zimnem na mojej skórze. Gdy zamiatałam szeroki kawałek podłogi w pobliżu środka pokoju, miotła uderzyła w coś nierównego pod starym dywanem. Zamarłam. Przykucnęłam, odciągnęłam dywan, a kurz eksplodował w górę. Pod nim leżała drewniana klapa z małym żelaznym pierścieniem wpuszczonym w deski. Moje serce przyspieszyło. Zawahałam się. Może to nic. Może to niebezpieczne. Ale coś we mnie, jakiś cichy, uporczywy instynkt pchnął mnie poza strach. Pociągnęłam za pierścień. Klapa otworzyła się ze skrzypieniem, wypuszczając falę zimnego powietrza z dołu. Wąskie schody znikały w ciemności. Chwyciłam latarkę, włączyłam ją i zeszłam ostrożnie, każdy stopień jęcząc pod moim ciężarem. Na dole moje buty uderzyły o ubitą ziemię. Promień światła drżał w mojej ręce, gdy przesuwałam go po pomieszczeniu, a mój oddech zamarł. Skrzynie, dziesiątki ich ułożone schludnie, celowo, ciężkie drewniane pudła wzmocnione metalem, nietknięte przez czas, oprócz grubej warstwy kurzu. Duży kufer stał w rogu, jak ostatnia tajemnica. Moje ręce drżały, gdy podeszłam do najbliższej skrzyni. Znalazłam zardzewiały kawałek metalu na ziemi i wcisnęłam go pod wieko, naciskając, aż drewno pękło. W środku były ciasno owinięte pakiety materiału. Podniosłam jeden, rozwinęłam go, a złote monety wysypały się na moją dłoń, zimne i niemożliwie jasne. Moje serce waliło o żebra.
Otworzyłam kolejny pakunek. Biżuteria, antyczne sztuki z kamieniami, które świeciły w drżącym świetle latarki. Kolejny. Sztabki srebra, ostemplowane datami sprzed dziesięcioleci. Cofnęłam się. Oddech płytki. Zimne powietrze gryzło mnie w płuca, ale ledwo to czułam. Było tu bogactwo. Ogromne, oszałamiające bogactwo. Obróciłam się w wolnym kółku. Latarka łapiąca krawędzie metalu, błyski złota, stosowane skrzynie wypełnione wszystkim. Mój puls huczał w uszach. Szepnęłam do ciemności. Co mi zostawiłaś? Podeszłam do kufra w rogu, ręce drżące coraz bardziej z każdym krokiem. Podniosłam wieko. W środku były księgi, stare, kruche strony, listy płatności, prawa do ziemi, roszczenia do zasobów. Nazwisko mojej rodziny pojawiało się raz za razem. Prawa do drewna, prawa do minerałów, kontrakty warte więcej niż cokolwiek, czym Michał kiedykolwiek się chwalił. Pod stosem stron zobaczyłam kopertę. Moje imię napisane z przodu wyblakłym, znajomym pismem. Kolana prawie się pode mną ugięły. Otworzyłam ją ostrożnie. Papier trzeszczał, gdy go rozwijałam, a głos mojej matki wypełnił pokój, mimo że jej już nie było. Katarzyno, jeśli to czytasz, twojego ojca i mnie już z tobą nie ma. Musisz zrozumieć coś, czego nigdy nie mówiliśmy wystarczająco często. Widzieliśmy w tobie siłę, nie głośną, nieefektowną, ale głęboką. Dbasz o ludzi, o uczciwość, o dziedzictwo. Michał dba o to, jak rzeczy wyglądają. Ty dbasz o to, co znaczą. Ta chata kryje prawdziwe dziedzictwo naszej rodziny. Daliśmy Michałowi dom, który może pokazać światu, bo to jest to, co on rozumie. Ale to, ta historia, te prawa, ta odpowiedzialność należy do ciebie. Ufamy twojemu sercu. Proszę, pamiętaj o tym. Z miłością, mama. Przycisnęłam list do piersi, gdy łzy rozmazywały atrament. Powietrze wokół mnie wydawało się cieplejsze. A może to był tylko pierwszy przebłysk czegoś, czego nie czułam od lat, bycia widzianą. Wszystkie te noce, kiedy myślałam, że rodzice mnie lekceważą. Wszystkie te momenty, kiedy wierzyłam, że Michał został wybrany, bo był lepszy. Wszystkie te razy, gdy Paweł sprawiał, że czułam się mała, jakbym miała zostać w tyle, podczas gdy on biegł naprzód. Oni nigdy nie widzieli mnie w ten sposób. Moi rodzice powierzyli mi wszystko, czego nie mogli powiedzieć na głos. Wytarłam oczy i rozejrzałam się po piwnicy. Fortuna nie była tylko pieniędzmi. To była wiadomość, potwierdzenie, odrodzenie. Podniosłam złotą monetę, czując, jak jej ciężar osiada w mojej dłoni. Wyrwał mi się śmiech. Cichy, drżący, ale prawdziwy.
Nie byłam pomyłką, szepnęłam. Nie byłam drugorzędną myślą. Chata powyżej zaskrzypiała cicho, ale teraz brzmiała inaczej. Nie jak ostrzeżenie, jak potwierdzenie. Wspięłam się po schodach powoli, niosąc list, jakby był częścią mojego bicia serca. Kiedy dotarłam do głównego pokoju, wiatr zagrzechotał rozbitym oknem, wysyłając kłąb śniegu na podłogę. Stanęłam w centrum chaty, oddychając głęboko, pozwalając wszystkiemu się uspokoić. Zdradzie, odkryciu, prawdzie. Głos Pawła błysnął w mojej głowie. Żałosna przegranka. Uśmieszek Michała w kancelarii notarialnej? Lata szeptów mówiących mi, że jestem mniej. Wypuściłam powietrze. Mylili się. Po raz pierwszy w życiu to czułam. Nie gniew, nie zemstę, ale moc. Cichą, stałą, niezaprzeczalną moc. Taką, której się nie ogłasza, taką, którą się nosi. A chata, zrujnowana i zimna, nie czuła się już jak kara. Czuła się jak początek. Spędziłam następne dwa dni katalogując wszystko w piwnicy. Mój notatnik wypełniał się wartościami, datami i prawami do zasobów, które mogły przekształcić całą moją przyszłość. Skontaktowałam się z ekspertami pod innym nazwiskiem, ostrożnie i cicho, upewniając się, że nikt, ani Michał, ani Paweł, nie złapie nawet szeptu tego, co leżało pod chatą. Każde potwierdzenie, które otrzymywałam, czuło się jak kolejna kotwica osiadająca we mnie. Michał dzwonił dwa razy, chwaląc się światłem słonecznym w swojej nowej rezydencji. Pozwoliłam, by połączenia się rozłączyły. Paweł wysłał wiadomość, że za mną tęskni i chce porozmawiać. Usunęłam ją bez otwierania. Po raz pierwszy nie reagowałam na ich oczekiwania. Wybierałam swój własny kierunek. Nie byłam już przeoczoną córką. Nie byłam niczyją drugą opcją. Byłam tą, która trzymała prawdziwe dziedzictwo. Opuściłam Podlasie z listem mamy bezpiecznie schowanym w torbie i spokojem w piersi, którego nigdy wcześniej nie czułam. Świat się nie zmienił. Michał wciąż afiszował się ze swoją rezydencją. Paweł wciąż gonił za pozorami. Ale ja się zmieniłam. Chata mnie nie złamała. Odbudowała mnie w kogoś, kto nie potrzebował już ich aprobaty, by stać wysoko. Gdybyś to ty otworzyła tę klapę i znalazła prawdę ukrytą pod swoją przeszłością, co byś zrobiła? Jeśli ta historia do ciebie przemawia, podziel się swoimi przemyśleniami poniżej i zasubskrybuj, żeby nie przegapić następnego odcinka.